Siemka, jak tam dziś humor rifciarzu? Tu Waleczny Acner i zanim zaczniemy, chcę podziękować wam wszystkim za subskrypcje, których ostatnio przybywa i zbliżamy się do dwudziestu jeden tysięcy. Dlatego zrobię niedługo event, w którym będą do wygrania skiny, a dziś zapraszam do dyskusji pod tytułem czy Katarina będzie O P w Wild Rift. Wild Rift ciągle nas zaskakuje tym, w jaki sposób modyfikują gameplay postaci, by jednocześnie były interesujące i odpowiadały krótkiemu czasowi rozgrywki. Według ogłoszenia Riotu w lutym pojawi się jedna z najbardziej wymagających postaci w grze – Katarina. Riot zapewnia, że oprócz niewielkich zmian balansu podstawowych skilli, odczucia gameplayu noxańską zabójczynią pozostaną takie same jak na P C. Sama mechanika Q, W i E pozostanie bez zmian. Zmiany natomiast zachodzą w Ultimate. Otóż Katarina zyska możliwość poruszania się po jego aktywowaniu. Będzie mieć znacznie obniżoną prędkość ruchu, co uniemożliwi tak łatwe wbicie penty. Skąd w ogóle taka decyzja? Dyrektor naczelny Wild Rift tłumaczy, że podczas testów okazało się, że testerzy często anulowali przypadkowo Ultimate'a, uziemiając się w ten sposób i tracąc okazję na wbicie killa. To swego rodzaju rekompensata dla graczy. A co my gracze myślimy o tym? Koniecznie zostaw swoje myśli w komentarzu. Osobiście myślę, że to ciekawa zmiana i na pewno wymagała sporych dyskusji przez pracowników Riotu. Prawdopodobnie na początku była wersja jeden do jednego, lecz z racji swojej nieskuteczności i w dostosowaniu pod wersję mobilną Riot zdecydował, że Katarina będzie się poruszać podczas super umiejętności. Cieszy mnie fakt, że jej movement speed podczas aktywacji Lotosu Śmierci będzie ograniczony. Jednak dalej będzie można go anulować ogłuszeniem i myślę, że główną kontrą będzie budowa Zoni, co już w tym momencie robimy na zawał widząc w enemy Zeda czy też Fizę. Cóż, wygląda na to, że Katarina będzie po prostu trudna. Streśćmy zatem jej mechanikę pokrótce. Umiejętność bierna, chciwość, daje skrócenie czasu odnowienia innych umiejętności, o ile zginie bohater, któremu niedawno zadała obrażenia. Ponadto, jeśli Katarina podniesie sztylet, użyje go do pocięcia wszystkich pobliskich wrogów. Pasywka łatwa w zapamiętaniu, w praktyce wszystko też wychodzi naturalnie. Zbierasz sztylety, a za zabójstwa skracasz czas odnowienia swoich umiejętności. To informacja dla nas, że sama mechanika postaci prowokuje do agresywnego stylu gry. Okej, przejdźmy do umiejętności aktywnych. Pierwszy skill, czyli skaczące ostrze. Katarina rzuca sztyletem, a broń odbija się od znajdujących w pobliżu wrogów. I właśnie ten sztylet podnosimy i zadajemy dodatkowe obrażenia. Świetny skill do zaczepiania wrogów i przydatny w teamfighcie. Druga umiejętność, czyli przygotowanie. Katarina rzuca sztyletem w powietrze i otrzymuje premię do prędkości ruchu. I analogicznie ten sztylet też możemy podnieść, zatem bardzo przydatna umiejętność, gdy gonisz przeciwnika lub on ciebie. Trzeci skill, czyli Shunpo.
Katarina doskakuje do celu i może być to także sojusznik. Jeśli jednak jest to wróg, zadaje także obrażenia magiczne. Niezwykle ważne mobility i to tylko utwierdza w przekonaniu, jaka siła drzemie w tej cudownej kobiecie. Ultimate, czyli Lotos Śmierci. Katarina atakuje nawałem ostrzy, zadając ogromne obrażenia magiczne, które odbijają się w trzech znajdujących się w pobliżu bohaterów. Przy czym może się poruszać. To potężna umiejętność, na szczęście można ją zablokować tarczą Yasuo czy Brauma. Miejcie to w pamięci. W sumie cała mechanika Katariny polega na jej ostrzach. Rzucasz je, podnosisz i tak w kółko. Niewątpliwie największą jej zaletą jest fakt, że nie ma ona many, a wszystkie skille w połączeniu z umiejętnością bierną wskazują na wysoki potencjał do zabijania masy przeciwników. Jestem pewny, że noksańska zabójczyni będzie trudna, o wiele trudniejsza niż Camille czy Fiora. Cały czas w ruchu, posiada sztylety, które kojarzą się właśnie z tą szybkością i zręcznością, a pasywka pozwala na ich dosłowne spamowanie w teamfighcie. Panie i panowie, jeśli chcecie z nią igrać, rączki muszą być wyćwiczone. Ciekawostki. Chciwość działa nawet po śmierci Katariny, czyli jeśli zaatakowałeś trzech bohaterów w ostatnim czasie i ktoś ich szybko dobije, czas odnowienia twoich skilli zostanie zredukowany natychmiast. Skaczące ostrze może trafić niewidzialne cele, zatem jeśli Evelynn jest niewidzialna, odbijające się w pobliżu ostrze, tak czy siak ją znajdzie. Shunpo, czyli doskok Katariny resetuje jej atak podstawowy. Katarina może użyć Lotosu Śmierci nawet jeśli przeciwnicy są niewidoczni lub przebywają we mgle, jak ostre cienie mgły. Ponadto możesz użyć tego jako wizję w pewnym sensie, bo jeśli podejdziesz do krzaków bez wizji, a Lotos się uaktywni, to znaczy, że przeciwnik jest w pobliżu, a ty możesz uciec. Bardzo przydatne, bo wardy są tylko dwa, a życie jedno. Podsumowując Katarinę, jestem skłonny stwierdzić, że w dobrych rękach będzie istną machiną do zabijania i na pewno będzie jednym z czołowych asasynów Wild Rift. Jest jeszcze coś. Wpadła mi jedna myśl. Kto będzie takim najtrudniejszym przeciwnikiem dla Katariny? Hmm, pomyślmy. Na moje to Fizz oraz Kennen i w sumie Yasuo mogą być całkiem niezłymi oponentami. Osobiście brakuje mi Fiddlesticka w Wild Rift. Na pewno Katarina miałaby z nim problemy. Chciałbym zaznaczyć też, że to są moje spekulacje, dlatego zapraszam Was do dyskusji. Jeśli materiał Ci się spodobał, będzie mi niezmiernie miło, jeśli zostawisz po sobie historyczny ślad. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!